Widzowie, w dzisiejszym filmie gramy na kwadratowej. Ktoś się tam pytał, czy będę grał na kwadratowej. No i gramy. Więc na tym serwerze będę częściej teraz grał, bo naprawdę pierwszy raz grałem wczoraj. Naprawdę świetnie, jak według mnie bardzo fajny serwer. Ja polecam, mogę polecić bez problemu. No i dobra, dzisiaj będzie PvP. No i nie przedłużam. I lecimy jeszcze. Powiemy o graniu. Jeżeli chodzi o... Dobra, tutaj jeszcze coś wyskoczyło. Ktoś na nas leci, ale to nie problem. Zaraz się tym zajmiemy. Jemy. Dobra, przegraliśmy. Spróbujemy teraz no może na innym. Łucznik, łucznik. Łucznikiem też jestem dobry, więc dobra. Zobaczymy. Nikogo tu nie widzę. Może ktoś będzie w innym. Siekierka może. Chcecie siekierkę? Chcecie. Dobra. Może do kryty mi lepiej wyjdą. Malu.
No coś nam tu nie idzie. Pomalutku, czekajcie, pomalutku. Nie jest aż tak źle, gaple. Wczoraj gra mi nawet, może tutaj wyjdzie. No. Dobra. No to w ogóle kliknijcie subskrypcję. To mi na pewno pomoże. A was to nic nie kosztuje. A więc naprawdę wejść. Dajcie taką subskrypcję. Nikt was nie kosztuje. W każdym momencie możecie odsubskrybować. A mi to bardzo pomaga. Co może tutaj spróbujemy? Chyba. Może nie PvP, bo coś jest za mało osób teraz. Dawajcie, niech ktoś tu weźmie. No enchant. Może tutaj. O. O, widziałem chyba tam Tobiasza. Czekajcie. Nie. Był skin, ale nie było chłopa. Słabe. Raczej tutaj się nie nadaje. Dobra. Coś mamy lepszego? Gdzie jest to? Nie, nie. Dobra, dawajcie może na H. Dobra. Dawajcie, dawajcie. Dobra, jeszcze raz. Jedzonko. Chłop, do nas biegniemy i już jedziemy. Teraz tak. Zaraz spróbujemy na tym, że się zbiera i ty 10 minut, a później się walczy. Nie. Nie wiedziałem, że się można wyrzucić. To mamy problem. Trochę. Ma więcej o jedno. Chyba on jeszcze... Wczoraj mi lepiej szedło. Może przynajmniej rozwalimy jedną osobę. Byłoby bardzo fajnie.
Za niedługo może pobierę jakiegoś tekstur paka, to może będziecie lepiej widzieć, że nie będzie ognia, jeżeli znajdę jakiegoś dobrego, bo jeszcze nigdy nie pobierałem tekstur paków, ani nic tego typu. Więc będzie to też do mnie fajnie. Spróbuję coś nowego. W ogóle napiszcie, jak mi idzie bicie się na tej wersji, czyli nie bicie strefując, nawalając myszką tak, tylko tak. Bo zazwyczaj, dopiero wczoraj się jakby czegoś takiego nauczyłem na tej wersji. Bo zazwyczaj to się biłem na wersji 1.8. Teraz jestem na wersji 1.16.4, czy coś takiego. No, został nam jeszcze... O! Zgubiliśmy go. Dobra, trzeba zjeść. A za niedługo może, jeżeli się uda, to się zrobię z kimś odcinek na przykład z ekipy Rapy. Na przykład może się takie coś uda. Nie wiem, czy to jest na razie wyszłoby takie coś. Lagi mam. No może. Ja tam nie wiem, czy widzę lagi jakieś. O nie, mamy problem. Musi trochę... Dobra, już jesteśmy martwi. Tak. No i padliśmy, dobra. O, ktoś chce tu? Dobra. Jak chce, to niech będzie. O, nie ma tutaj tej. Może będzie lepiej do was nagrywać z tego tutaj. O, pam, pam. Trzeba trochę...
O! Przynajmniej mamy jednego zabicie. Ładnie, fajnie, bardzo fajnie. Chcę jeszcze raz? Niech będzie. O, dobrze, dobrze. Trzeba zjeść. Trzeba zjeść. Już mamy ostatni, już nie mamy więcej. Więc, że zjedliśmy ostatni, to mamy szansę, że tego wygramy. Najmniej jedliśmy tego. Więc raczej ja widzę, jeżeli chyba, że się mu lepiej uda. Ale zobaczymy. Aha, on ma tak schowane. Mamy półtora serduszka. Pokażcie mi, gdzie on jest. O, chce nam pomóc? Nie. Chce nas oszukać. Dobra, poszedł. Nie udało się. <laughs> Jeszcze raz, dobra. Dobra, na razie nie.
O, chyba trzeba zjeść pierwszego. On jeszcze chyba nie zjadł jeden, nie. Nie wiem, czy zjadł jakiś, nie widziałem. Teraz chyba je. Nie wiem, chyba musiałbym poćwiczyć, ale nie wiem, jak to miałbym gdzie poćwiczyć. Jeżeli ktoś wie, jak należy ćwiczyć umiejętności PvP, właśnie takie kiwki. Jeżeli zna jakąś aplikację, w której się takie coś ćwiczy, bo widziałem gdzieś, że jakiś youtuber kiedyś na jakimś filmie miał film, w którym pokazywał takie coś, że można takie jakby rzeczy ćwiczyć. Spróbujemy jeszcze raz. Nie, ja chciałbym szczerze spróbować strzelanie z łukiem. Bo w tym nawet też mimo dobrze jest. Co? Co chcesz?
Kto ci to pozwoli tu?
No.